Od gratulacji dla kadry Vive Targi Kielce rozpoczęła się czerwcowa sesja Rady Miasta. Prezydent Kielc złożył je na ręce Radosława Wasiaka, dyrektora klubu, za zdobycie Mistrzostwa Polski oraz Pucharu Polski w piłce ręcznej, podkreślając, jesteście naszym towarem eksportowym, marką miasta. W toku obrad radni przegłosowali 15 uchwał, w tym finansowo-budżetowe, w których znalazł się m.in. zapis o przekazaniu pieniędzy na nagrody dla zawodników Vive Targi Kielce za sukcesy w minionym sezonie, m.in. zdobycie Mistrza Polski po raz 11. Do klubu i szczypiornistów trafi do podziału 800 tysięcy złotych. Przy 14 głosach za, 6 przeciw i 2 wstrzymujących się radni podjęli uchwałę w sprawie odebrania imienia czwartemu Liceum Ogólnokształcącemu, którego patronem jest Hanka Sawicka. Wspólny wniosek w tej sprawie złożyły Rada Rodziców, Rada Pedagogiczna oraz Samorząd Uczniowski, trzy organy władne do jego złożenia. Radni przychylili się też do wniosku Stowarzyszenia Rodzin i Sympatyków II Pułku Artylerii Lekkiej i Legionów w Kielcach. Wyrazili zgodę na wzniesienie na terenie miasta obelisku z tablicą pamiątkową upamiętniającą pułk, który do 1939 roku stacjonował w koszarach na stadionie. Fundatorem jest córka jednego z oficerów. Miasto przekazało teren u zbiegu ulicy Szczepaniaka i Alei na stadion. Podczas sesji przyjęto plan transportowy gminy Kielce oraz gmin przyległych tworzących wspólną komunikację zbiorową. Opracowanie przygotowane przez zespół z Politechniki Krakowskiej wytycza główne kierunki działań na przyszłość. Ma też być pomocne w ubieganiu się o dofinansowanie inwestycji ze środków unijnych w perspektywie finansowej 2014-2020.
Oceniamy obecną, czyli istniejącą komunikację zbiorową jako dobrą, nawet trochę wyżej, czyli w kierunku bardzo dobrej. Jest dużo autobusów z niską podłogą, jest karta miejska, która w przyszłości będzie miała jeszcze więcej funkcji. Natomiast docelowo uważamy, że trzeba kontynuować wydzielanie autobusów z ruchu, czyli więcej pasów autobusowych do Śródmieścia i w Śródmieściu. No i ważny też czynnik to jest zwiększanie dostępności do transportu zbiorowego, czyli integracja z koleją, z samochodem, z innymi przewoźnikami podmiejskimi, zamiejskimi, czy po prostu z transportem takim regionalnym.
Przedmiotem obrad był ponadto miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla rejonu ulicy Piekoszowskiej. Jego zmiana pozwoli na poszerzenie spektrum funkcji, np. dopuszcza funkcję mieszkaniową oraz rozszerza możliwości prowadzenia działalności gospodarczej na tym terenie.